Witam wszystkich ponownie w naszej przygodzie z Dark Souls. Jestem przy tym ognisku, które ostatnio udało nam się odkryć. No i z tego miejsca ruszamy w dalszą drogę, żeby jeszcze poeksplorować ostatnią część, tak jakby fortecy Sena. Więc bez przedłużania, tutaj można pierwsze miejsce zwiedzić, zaraz na prawo. Tutaj jest taki skręt. Tutaj chyba, o ile mnie pamięć nie myli, będzie dwóch takich rycerzy do pokonania. I będzie można zdobyć pierścień, który chyba chroni przed ogniem o ileś punktów czy procent. Ja w sumie punktów chyba. Ojejcia. Tarczą mu uderzyłem. To są tacy przeciwnicy, ich można było właśnie spotkać w parafii nieumarłych, w tym kościele na przykład. Albo jak się do gargulców biegło. Też taki jeden był. Tak jak widzicie, trochę zamotany. Ale uderzył mnie raz. Niestety. O, coś nawet wydropił. Wydropił coś? Czy mi się wydaje? Nie. Ja się tak świecę po prostu. Dobra. Jak widzicie, mam 10 estusów. Rozpaliłem sobie to ognisko. Także, żeby mieć, bo przy każdym nowym ma się tylko 5. Więc musiałem je rozpalić. A że mam tych człowieczeństw naprawdę dużo, to nie żałowałem. Czy najwyżej kiedyś, jak będzie trzeba, pójdę pofarmić. O, ten coś wydropił. O, odłamek tytanitu i dużo odłamek tytanitu. O, to bardzo fajny drop. No tak. Zamiast trafić w skrzynię, dowalę w mur. Tak jak mówiłem, sygnet z kamienną płytką ognia. Ja sobie założę ten pierścień, szczerze mówiąc. Bo tu będzie rzucać ten golem. Kamienne płyty, będące symbolem prawdziwych rycerzy, dają siłę pozwalającą pokonać przeciwności losu. Czerwona płyta symbolizuje ogień, chroniąc swojego właściciela przed płomieniami. No, w sumie nie piszę ile. Ale zakładamy go. Idziemy dalej. Ta część zrobiona. Oni nie żyją. Właściwie... Ojejcia, oni już cały czas nie żyją. Po prostu zostali pokonani. Dobrze, czekajcie. Teraz jakoś się... Aha, tutaj są schody. Się zawiesiłem. Dobra. To idziemy w dalszą drogę. Tak jak mówiłem. To teraz pójdziemy sobie...
W tą drugą stronę. Tak, tu się idzie tędy. Pójdziemy sobie tutaj. Najpierw, o. Tak, po kolei. Tu. U. Widzieliście jaki ogień? To ten golem taki rzuca. Tu jest dusza. Dusza. No spoko. Wziąłem ją. No, zobaczcie jaki ogień. Tu jest dużo odłamek tytanitu. Dwa. Ej, dobra. Ojej, on tu też może rzucić. O Boże, naprawdę? I zginę. Jezus, spadam stąd. Nie. O Jezus. Ja nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że on tu dorzuci. A jednak tak. Szlag by go trafił. Widzicie? To jest taki ten wielki rycerz, który właśnie... Jezu, jak to jest głośne. O, całą energię mi zabiera tą tarczą. Ja bym go musiał obejść. O. Można backstaba włożyć, czy nie? Bo w sumie to nie wiem. Nie, on mnie za każdym razem trafia? Jak widzicie, on nie jestem silny, wolny. To trzeba... Za tył. Podejść i tyle. Już pokonany. Pierścień na wprost. Okay. Sobie zjedziemy po drabinie. Trzeba na jego tyły przejść, a nie za tył. Się poprawię. No to tak nie brzmi zbyt profesjonalnie. O, tu jest kolejny przeciwnik. O, koleżka strzela. O, patrzcie, cwaniaczka. Ła! Patrzcie, cwaniaczka. O! To jest taki dosyć zwinny przeciwnik. Jak widzicie. On ma rapier. Ale taki trochę szalony. Czekajcie, bo on mnie zabije. Będą niezłe jaja. Oj. Uciekaj, uciekaj. O, dobra, dobra. Zdążyłem. No patrzcie, no nie mogę użyć ataku. Okej, użyłem. O, jeszcze jeden cios i po nim. Dobra. Zginął. 4000 dusz dał. Weź przedmiot. Rapier Ricarda. Dobra. To jest jakiś taki też specjalny przeciwnik. On się nie odradza. Jak go raz zabijemy, to koniec.
Więc taki, tak jak mówię, specjalny przeciwnik. Okay. To są dwie skrzynie. To chyba nie będą mimiki. Czy ja trafiłem w skrzynię? Tak, dobra. Zresztą, tak jak mówiłem, rzadki pierścień ofiary. Mimika można poznać, że łańcuch jest skierowany w naszą stronę. Tak jak widzicie, tutaj jest łańcuch do ściany, a jak jest mimik, to łańcuch jest w naszą stronę. Po tym też można poznać. I boskie błogosławieństwo. Bardzo fajny item, który dokładnie co robi, to przeczytam, ale bardzo dobry. Przywróć wszystkie punkty życia i cofnij wszelkie nieprawidłowości. Czyli on właściwie wszystkie zatrucia, toksyny, takie statusy usuwa, oprócz klątwy. Tylko klątwy nie usuwa. Więc naprawdę dobry item. Dosyć rzadki w ogóle w Dark Souls 1. Więc na bardzo krytyczną sytuację dosyć dobry item. Idziemy dalej. Ta część też wyczyszczona, że tak powiem. Pójdziemy teraz w stronę tego golema, który rzuca i spróbujemy go załatwić, bo koleś jest dość upierdliwy, jak widzicie. Czekajcie, niech on rzuci, bo ja nie wiem, gdzie on rzuci, bo wiem, że na ten most na środek też może rzucić. O, właśnie. To... No, geniusz. Prosto w ogień wleciałem. Jejcia, jaki to ma zasięg, ten ogień. Mi się estusy zaraz skończą. Tak szczerze mówiąc. Jak go pokonamy, to koniec. On się też nie odrodzi. Więc będzie kaput. Jest to też, że tak powiem... Ujejcia, jejcia, jejcia. Bo spadnę. Przeszkoda, właściwie przeszkoda, to można sobie utrudnić walkę z bossem. I jeżeli go nie zabijemy, to on podczas walki z bossem będzie rzucać na nas tymi kamieniami i ten ogień będzie nam przeszkadzać. Nie mogę otworzyć tej klatki, myślałem, że mogę i sobie skrót odblokować, najwidoczniej nie. Więc i tak czy siak trzeba go zabić, bo walka z bossem, nie zabijając go, faktycznie może być dosyć ciężka, a bez niego to boss jest taki, no też bym powiedział, że jeden z łatwiejszych. Nie ma co tu ściemniać. Tu jest jeszcze taki... O, rycerz, który pada na hita. Super. <laughs> Wspaniały widok na wprost. O, zobaczcie sobie widok na wprost. Proszę.
Faktycznie wspaniałe. O, może tak do góry jeszcze pokażę niebo. O. Tak? Idziemy zabić tego golema. Widzicie? Tu już jest do bossa. Mgła. Więc tak dosyć szybko można do bossa dojść z tego ogniska. Tu nic nie ma. A tu jest dojście do tego jego mościa, który właśnie rzuca tymi kamulcami. Jak widzicie, o, patrzcie. Widzicie? To jest on. O. Ojejcie, on nawet przez ścianę mnie zaatakuje. On się teraz zmęczył. I można go teraz bić. To jest najlepsza strategia na niego. Ale bij go. Ojejcie, oj. I spadam stąd, spadam, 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 spadam. Okej. Okej, chyba znowu się zmęczył. Tak? Widzicie, on tak taką szarżę robi. Taką szajbę dostaje. Dobra, ja się wycofuję. I wtedy on się zmęczy i praktycznie, jak widzicie, ja nie wiem, dobre, ja wiem, 10 sekund. No nic nie robi. Zmęczył się koleś. Znowu to robi. No i znowu mnie palnął przez ścianę. Znowu byłem za blisko. Jejcia. O, no i zabity. Jak widzicie, fajny sposób. Uderzył mnie dwa razy, ale grudka tytanitu, bardzo fajny item do ulepszania chyba broni do plus 14. O ile mnie pamięć nie myli. No i 3000 dusz. No i taki golem zabity, już nie będzie tutaj przeszkadzać. Tutaj jest droga do bossa, tak jak mówiłem. To na razie nie. Tutaj chyba jest tylko... O, tak. Uważaj na boss. Tutaj można przyzwać NPC. To jest jakiś... Nie wiem, kto to jest tak w sumie. Czy ja go uratowałem kiedyś, czy mu pomogłem, czy coś. Jakiś rycerz. Taki dosyć wielką tarczą, wielkim mieczem. On nam może pomóc w walce z bossem. Jak go przyzwiemy oczywiście. Ja go oczywiście nie będę przyzywać, bo ja chcę wszystkie bossy sam pokonać. Przynajmniej spróbować. Chyba że naprawdę by mi z jakimś bossem nie szło. Już byłbym zdesperowany. No ale myślę, że tym bossem na pewno nie będzie golem. Bo tak jak mówię, golem według mnie jest jednym z prostszych bossów. No w sumie zdradziłem, co to za boss będzie. No ale przepraszam tym, którym zaspoilerowałem, co będzie bossem.
Ale myślę, że Dark Souls jest na tyle starą grą, że ktokolwiek to ogląda, to i tak już wie, co tu się dzieje. Oj. A jeżeli nie, no to przepraszam. Nie chciałem. Przynajmniej... Oj, czy on tu... Jak on... Czekajcie, bo jeszcze jakiś debil mnie zabije. To musiał wszystko od nowa robić. Mi się nie chce. Mi się wszystkie tu mopki porespiły. A go uderzyć w ogóle nie mogę? No odskakuje. W ogóle nie mogę jego ataku. Oj, mi jeden estus został. Dobra, się napiję. Nie mogę go jakoś zaatakować, szczerze mówiąc. Oj, nie mam rękawiczki ubranej, a szkoda. Czekajcie. Nie wiem, teraz raz zaatakował. Okej, teraz dostał. Się dosyć odkrył. Aj, nie dosięgnąłem. Niestety. Dobra, znowu dostał. O, jak mu mało życia zostało. Nie dostał, naprawdę. Czekajcie, nie, bo on... Ja myślałem, że on... O, dobra, no a tak na spokoju. Trzeba było do niego podejść. A nie na wariata. Zresztą jak to w Dark Souls, jak coś robisz na szybko, to... Ale tu nic nie ma. Oczywista rzecz. Po prostu sobie stał przeciwnik i fajnie. Zabij go, nic nie dostań, spoko. Ale jak odkrywać wszystko, to wszystko. Ja nie pamiętałem, szczerze mówiąc, że tu nic nie będzie. Myślałem, że jednak coś dostanę. No i tak w sumie to byłoby wszystko. Można jeszcze przeskoczyć tutaj. Tak jak widzicie, jest to łatwy skok. O, jeszcze pokażę tego pana golema. Pamiętacie tego golema, którego zabiłem, jak szedłem od tych demonów tam na dole? To jest właśnie on, tylko że on się odradza. On te kule tutaj zrzuca. Ja to spróbuję przeskoczyć, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy mi się uda za pierwszym razem, bo taki skok trzeba tak z tej lewej strony dobrze wycyrklować. A nie, dobra. Bez problemu jednak. Więc ubieram z powrotem miecz, z powrotem tarczę. No i idziemy tutaj. Tu będzie taki NPC kolejny, tylko tym razem nie do przyzwania, a już w swojej formie ludzkiej. O, porozmawiajmy z nim. O, trzy kropki. Ojej, ja przepraszam.
And on dare I took on Sen's fortress alone, though different from those of our own creatures.
Nie chciałem tego przewinąć. O, on się też zmierzył. O, widzicie? Kierowała nim pycha.
I was driven by conceit. Ah, you think I'm different?
That you can handle it. Yes, I remember that feeling.
No, ja sobie poradzę.
For I was the same. So, let me help you out with your soul searching.
Nie, dziękuję. Dobra, jeszcze z nim pogadajmy.
There's nothing more to say. I'm finished. We're both on the brink, you see. End of story. You bloody fool.
No, jeszcze mnie obraził. Spoko.
Let me give you a nibble of advice.
Jeszcze coś nowego mówi.
Don't even consider visiting Anor Londo. Not in your state. For a century they've tried
No, Anor Londo to jest kolejna lokacja.
the King Black Iron Tarkus, and even Logan himself. You won't stand a chance, you'll be eaten alive. But go along if you wish.
No to ostrzeżenie jest jak najbardziej na miejscu, tak szczerze mówiąc.
Let me give you a...
No dobra, on się powtarza.
Don't keep... You won't, but...
Dobra. Bo Anor Londo jest naprawdę ciężką lokacją. Co on ma? Czarną bombę, zielony pąk. O, on ma nawet dużo odłamek. Za 4000. Ale droższe tu u niego jest. Bo u Kowala odłamek tytanitu kosztuje 800, więc on trochę taki sobie bierze prowizję. Ma walderską tarczę, ale ja ją chyba mam. Tak, pawęś. O, pawęś ma od fizycznych. W sumie pawęś jest dobry. Tylko że jest ciężki bardzo. Ma od magii 40, 40, 75, 50. Ma strzały. O, ma zbroję tego pana, co go w fortecy Sena spotkaliśmy, tego grubaska takiego. Hełm Katariny, zbroję i rękawice. Stalowy hełm, stalowa zbroja. Jakieś tutaj zestawy i zwiększy obronę przeciw magii i przeciw błyskawicom. Tak. Czekajcie, ja tylko coś zobaczę jeszcze. Tak na szybko. 40, 75 i 50.
Nothing at all.
Dobra. 40, 75 i 50. 40, 75 i 50. I stabilność ma o wiele lepszą, ale jest też o wiele, wiele cięższa. Bo aż o 11. Ja na razie przy swojej zostanę, ale wiecie co?
What is it? Still something?
Tak? Kupię sobie ten pierścień przeciwko... Znaczy przeciwko... Zwiększa obronę przeciwko błyskawicom, tak. Ten pierścień chcę.
Go along, try and make something of yourself.
Idź i spróbuj coś osiągnąć.
But nothing will come of it. And I should know.
Dobra, spoko. No. Ten pierścień się przyda, szczerze mówiąc. Przeciw magii. Zobaczymy, może jak pokonam bossa, to się tu cofnę i sobie kupię. Bo zawsze warto taki pierścień mieć, tak? Aczkolwiek myślę, że w Anor Londo przeciwko błyskawicom nam się na pewno pierścień przyda. Myślę, że nie po to twórcy właśnie go tu dali.
Żeby sobie kupić. O, widzicie? Ten też wali. Giń. Przeciwko błyskawicom nie mam estusów już. W sumie nie fajnie. O, zabity. Dobra. Tu jest klucz. Klucz do klatki. To jest taki oficjalny klucz, gdzie nim się uwalnia Logana. Jako że ja miałem ten klucz już z początku gry, no to nie był mi potrzebny. Ale to jest taki oficjalny. Tym możecie go uwolnić, jak tamtego nie macie klucza. Więc to też tylko pokazałem. No i co? To już chyba wszystko. Cała lokacja jest zbadana. Wszystkich tu pozabijałem. Wszystko, co wiem, przynajmniej, bo tak powiem, to z mojej wiedzy odkryłem. Sobie kupiłem ten pierścień. Spróbuję teraz przeskoczyć z powrotem, żeby nie zginąć, bo tam można spaść. Nie wiem, czy mi życia starczy, żeby przeżyć. Zobaczymy. Okej, spoko. Jednak te skoki bez ekwipunku, znaczy bez ekwipunku, bez tych rzeczy są całkiem dobre i dalekie. No tak, to już myślę, że wszystko, bez zbędnego przedłużania. Dojdę sobie tylko do ogniska, bo usiądę przy ognisku, mam 0 estusów. Mimo iż mówię, że golem nie jest wcale taki trudny, to nie pójdę do niego, mając 0 estusów. Okej. Ojejcie, nie, gdzie ja spadłem? Oj, czekajcie, bo za daleko. O jedne schodki. Hehe. Tutaj, dobra. No, to cała lokacja jest zrobiona. Przynajmniej moim zdaniem, tak jak mówię, bo jeżeli coś pominąłem, to przepraszam, ale ja nie znam tej gry na pamięć w 100%. Usiądę sobie przy ognisku, naprawię sobie sprzęt, no i to by było na tyle. Bez zbędnego już przedłużania i gadania, to powiem tylko, że w następnym odcinku idziemy na bossa, a w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli się podobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, bo to bardzo ważne. No i tyle. Do zobaczenia. Cześć.